Ile liczb dwucyfrowych można ułożyć z cyfr 4, 5, 6, 7, 8? Jeśli cyfry w liczbie mogą się powtarzać. Czyli co my mamy? Ile liczb dwucyfrowych? Czyli tu będzie jedna cyfra, a tu będzie druga cyfra. I tak. Na pierwszym miejscu mogę sobie wybrać 4, 5, 6, oj się nie zmieszczę, 7, 8. Dobra, to będzie tak. <laughs> I obok mogę tyle samo wybrać, bo liczby mogą się powtarzać. Czyli ile tu mam możliwości? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu mam 5 możliwości razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu mam drugie 5. Czyli możliwości, ile liczb dwucyfrowych można utworzyć. Czyli tak, można utworzyć z powyższych cyfr 5 razy 5, czyli 25 liczb dwucyfrowych. Tak? Bo mogę tu wybrać na 5 możliwych sposobów i z drugiego też. To wszystko.